Opowiadanie zawiera treści wulgarne oraz brutalne i jest przeznaczone tylko dla osób dorosłych oraz dojrzałych. Słuchasz na własną odpowiedzialność. You Are the One I Need Barry'ego White'a wypełniło cały pokój. Piosenka, przy której przychodziła na świat spora część generacji. Wnętrze komnaty miłości rozświetliły świece. W powietrzu mieszały się zapachy olejków eterycznych oraz kadzidełek, próbujące zatuszować mdły zapach wilgoci. Marek zbliżył się do materaca, na którym leżała, i czule pogładził ją po policzku. Palcami pieścił jej szyję, piersi, brzuch i uda. Serce przyspieszyło, a ciało przeszył dreszczyk. Szepnął jej na ucho sprośności, a krew odpłynęła z mózgu. Ciężko stwierdzić, czy bardziej podniecała go ona, czy sama fantazja. Zaczął całować jej piersi. Ich ciała zwarły się w mocnym uścisku. Złapał za biodra i ostro przyciągnął do siebie. Podciągnął sukienkę i rozłożył nogi. Wszedł w nią i ruszał biodrami w rytm melodii. Gdy skończył, czule pocałował ją w głowę i zaświecił światło. Zgasił świecę i sprawdził, czy łańcuchy, w które jest zakuta, trzymają się ściany. Złapał ją za brodę i kazał uśmiechnąć się do kamery. Twarz Joli bardzo blada, od dawna nie widziała słońca. Straciła rachubę. Nie wiedziała, czy czas spędzony w tej piwnicy liczyć w miesiącach, czy może latach. Miesiącach lub latach codziennych gwałtów fizycznych i psychicznych. Czas spędzony w piwnicy to czas, w którym tracisz sens i poczucie rzeczywistości. Nie była pewna, czy tort urodzinowy i nowe dżinsy były prawdziwe, czy może były jedynie projekcją jej umysłu szukającego komfortu. Kim ja jestem? Dlaczego tu jestem? Ile to potrwa? Gubisz siebie. Pierwszy tydzień to ciągły brak snu. Sen miesza się z jawą. Paraliżujący lęk, który wynika z braku bezpieczeństwa. Twój mózg każe ci wierzyć, że każdy usłyszany dźwięk to kroki oprawcy, który zbliża się do ciebie. Wpadasz w otchłań, która nazywa się zespół stresu pourazowego. Czas liczysz od gwałtu do gwałtu. Czy minęła już doba? Może był tu dwa razy dzisiaj. W ogóle dlaczego ja? Czemu to właśnie mnie spotkało? Mogłam posłuchać rodziców. Przeze mnie musieli cierpieć. Nie zasłużyli na to. Mogłam nie być tak lekkomyślna i łatwowierna. To moja wina, moja wina, moja wina. Formuła aktu pokuty jak mantra powtarzana każdego dnia wracała do niej, przywodząc dźwięk dzwonów, tykanie zegara oraz odgłos bicia się w pierś. Ciekawe, czy mnie szukali. Na pewno mnie szukali. Na pewno zaangażowali w to policję. Ciekawe, czy byli w okolicy. Nawet nie wiem, gdzie jestem. Nie wiem nawet, jak tu trafiłam. Po prostu któregoś dnia się obudziłam tutaj, skuta w łańcuchy. Nie pamiętam, co się działo. Nawet już nie jestem pewna, czy to wspomnienia, czy wyobraźnia. Pamiętam twarze, imiona, więc chyba mam jakieś wspomnienia. Mama, tata. Nie wiem, czy chciałabym spojrzeć im w oczy.
Nie chcę widzieć w nich żalu, bólu, strachu. Chcę umrzeć. Tak byłoby najlepiej dla nas wszystkich. Gdyby wiedzieli, że jestem martwa, nie mieliby złudnej nadziei. Wiedzieliby, że nie cierpię, że zaznałam spokoju. Ciekawym, co siedzi w głowie Marka, o ile tak się nazywa. Dużo o sobie nie mówi. Chwalił się, że trafił na jakiegoś frajera, któremu wcisnął prasy jakieś tam komorowe, jakiś sprzęt rolniczy. Był z siebie dumny. Ponoć to jakiś stary sprzęt, który od dawna zalegał na magazynie. Jak mu nie wstyd tak oszukiwać ludzi? Czemu ja oczekuję od niego wyrzutów sumienia, skoro więzi mnie od tak dawna? Nigdy się nie krępował robić ani mówić tych wszystkich złych rzeczy. Bawi go rola tyrana. Pomimo całej krzywdy i upokorzenia, jakiego doświadczam każdego dnia, zapadło mi w pamięć jedno wydarzenie. Spędziłam tu już jakiś czas. Minął okres, w którym wrzeszczałam, panikowałam i traciłam głowę. Potem był czas, w którym po prostu błagałam go o wypuszczenie mnie. Obiecywałam mu, że nikomu nie powiem i nie kłamałam. Gdy ten okres się skończył, pogodziłam się z moim losem, z moją sytuacją. To był moment, w którym opuściłam gardę. Bardziej niż kiedykolwiek martwiłam się o rodzinę. Bardziej niż kiedykolwiek potrzebowałam ich. Tęsknota oraz potrzeba bliskości pchnęła mnie ku Markowi. Otwierałam się przed nim. Rozmawialiśmy kilka godzin. Był miły, łagodny, słuchał. Tak długo nie czułam więzi z drugim człowiekiem, że w myślach nazwałem go przyjacielem. Wywiązała się między nami nić porozumienia. Pomyślałam, że zaczynamy budować jakąś relację. Pierwszy raz od dawna czułam się dobrze. Znasz to uczucie, gdy znika ciężar z twojej klatki piersiowej? Gdy bierzesz pierwszy wdech powietrza i czujesz, że przenika głębiej, aż do dna twojej przepony? Odżywia tkanki w całym ciele. Miałam wrażenie, że krwiobieg wrócił do naturalnego stanu. Nareszcie poczułam rumieńce na twarzy. Ulga, której tak bardzo potrzebowałam, wprowadziła mnie w szczególny stan psychiczny i emocjonalny. Zaczęłam śpiewać. Łańcuchy, które ograniczały moje ruchy do minimum, nie przeszkodziły mi kołysać biodrami. Nigdy nie bawiłam się lepiej. Dużo się śmialiśmy i pomyślałam, że był to najlepszy dzień w moim życiu. Wiele to dla mnie znaczyło. Mówiłam mu o swoich marzeniach. Potem śmialiśmy się z mojego byłego. Zapytał mnie o moje plany na przyszłość. Cholera, ja stąd wyjdę. Czeka mnie prawdziwe życie. Opowiedziałam mu, jak bardzo lubię dzieci. Chciałabym zostać pedagogiem i pomagać im się rozwijać. Kiedyś chciałam wyjechać z tej dziury, ale teraz wszystko mi jedno, gdzie będę żyć. Liczy się praca z dziećmi. Marek cały czas słuchał, był zainteresowany tematem rozmowy, zaangażowany. Nie tylko przytakiwał, lecz także dawał mi porady. Powiedział, że zna kogoś, jakiegoś wykładowcę, który pomoże mi się dostać na uniwersytet. Poczułam motyle w brzuchu.
Zaczęłam zakochiwać się w Marku. Na chwilę odpłynęłam. Wyobrażałam sobie siebie broniącą pracy magisterskiej, rozdanie dyplomów, nauczanie. Gdy mentalnie wróciłam do swojej celi, Marek już na mnie czekał. Zmienił się wyraz twarzy. Wpatrywał się we mnie swoim przeszywającym spojrzeniem, jakby starał się dojrzeć poza obraz tego, co widoczne, namacalne. Jeśli mam być szczera, to udało mu się. Jego szyderczy śmiech ocucił mnie błyskawicznie, ale jestem głupia. Nie wierzę, że tak łatwo dałam się zrobić. Ciężka pięść spadła na moją skroń, wprawiając mnie w osłupienie. Głowa wylądowała na ścianie. Z trudem udało mi się zachować przytomność. Gdy zamroczenie odeszło, w uszach mi zaszumiało. Poczułam, jak krew napływa mi do skroni. Zrobiło mi się ciepło, a czaszkę przeszył pulsujący ból. Nie odważyłam się spojrzeć na Marka. Nie uchroniło mnie to jednak przed kolejnymi ciosami i kopnięciami spadającymi na twarz i korpus. Otrzymałam kilkanaście uderzeń. Wiedział, kiedy przestać. Chciał, abym zachowała świadomość, abym czuła ból podczas gwałtu. Opis gwałtu oszczędzę wam i sobie. Po wszystkim czułam się brudna, odarta z resztek godności. Czy on to planował? Czy bycie delikatnym, czułym i czarującym była częścią wcześniej zaplanowanej gry? Czy może działał spontanicznie? Myślę, że stawał mu tylko, gdy czuł mój strach. Męczyła go moja uległość. Pobicia odbywały się regularnie, tuż przed lub tuż po penetracji. Był mną znudzony. Agresja nasilała się w miarę osłabiania mojego strachu. Ale co jeszcze o nim wiem? Na pewno cechował się patologiczną chęcią kontroli. Musiał być panem sytuacji. Gdy pewna rozmowa telefoniczna nie poszła po jego myśli, stracił kontrolę nad sobą. Przez 10 dni moja twarz była opuchnięta i posiniaczona. Wiedziałam już, że któregoś dnia zabije mnie. Bałam się, że moja śmierć będzie powolna i bolesna. Nie chciałam do tego dopuścić. Jestem tu od tak dawna, że straciłam wiarę w swoją wolność. Nie było we mnie wiary, lecz nadzieja wciąż się tliła. Sama musiałam ją wygasić. Trwało to kilka dni, ponieważ nie miałam odwagi. Wspomnienia, płacz, marzenia, płacz i tak w kółko przez kilka dni. Na skraj załamania pchnęła mnie kolejna gra, jaką prowadził Marek. Zezwierzęcenie weszło na kolejny poziom i mroziło mnie bardziej niż brutalna przemoc fizyczna. Pokazał mi zdjęcia moich rodziców. Obydwoje znacznie stracili na wadze. Mama zawsze była szczupła, ale po ojcu widać to szczególnie. Czas ich nie oszczędza. Wyglądają co najmniej 10 lat starzej. Dużo zmarszczek, wory pod oczami, zapadnięta twarz, szara cera.
Pewnie nie mogą spać, zżera ich stres. Mamo, tato, tak bardzo mi przykro. Na nagraniu widać, jak ojciec apeluje do ludzi o pomoc w poszukiwaniach. Przeczesują las i pobliskie moczary. W sprawę zaangażowały się lokalne media oraz regionalna telewizja. Na następnym nagraniu pojawił się rzecznik policji, mówiący o wszczęciu postępowania przez Interpol. Ostatnie nagranie przedstawia mojego ojca, jak twierdzi Marek, sprzed 2 miesięcy. Jeszcze chudszego, bardzo podupadł na zdrowiu. Wrak człowieka. Sąsiedzi oraz zupełnie obcy ludzie podchodzą i deklarują pomoc. Jednym z tych ludzi był Marek. Ten skurwysyn miał czelność powiedzieć mojej mamie, że będzie robił wszystko, co w jego mocy, dopóki nie wrócę do domu. Razem z tymi wszystkimi niczego nieświadomymi ludźmi chodził po lesie, szukając mnie. Wyszedł z piwnicy i nie pokazał się przez następne 2 dni. Miałam małą butelkę wody, nie dostawałam jedzenia ani miski z wodą do mycia. Rozpacz odwracała moją uwagę od głodu i pragnienia. Dowiedziałam się także, że mój ojciec chodził od drzwi do drzwi, pytając o mnie. Ponoć został aresztowany na 24 godziny za wtargnięcie do czyjegoś domu, bo wmówił sobie, że mnie tam przetrzymują. Lokalna społeczność zaniechała dalszych patroli, gdy policja ujawniła, że namierzyli mój telefon. Sygnał pochodził z Budapesztu. Przebył drogę przez Kraków, Dolny Kubin, Rużomberk i Bańską Bystrzycę. Właśnie wtedy do akcji wkroczył Interpol. Aresztowany został facet, który zeznał, że telefon znalazł w pracy. Jako operator wózka widłowego rozładowywał tira. Na jednej z palet znajdował się telefon, więc skorzystał z okazji, ale karta SIM została przez przypadek u niego w domu. Marek wrzucił telefon do rozdrabniacza do gałęzi, który znalazł się na palecie. Zamówienie dostarczył Heniek, który był drugi w kolejce do maglowania przez policję. Ostatecznie go uniewinniono, ale ponoć zyskał kilka siwych włosów. Mój ojciec także się do tego przyczynił, gdy wtargnął do jego domu, grożąc, że ich pozabija. Właśnie wtedy został aresztowany. Przez chwilę uwaga funkcjonariuszy była skupiona na Marku oraz innych zatrudnionych w jego firmie. Zarzuty jednak oddalono. Byłam wściekła. Pierwszy raz w życiu byłam naprawdę wściekła. Odkąd jestem w tej norze, nigdy wcześniej nie wybuchłam prawdziwym, nieopanowanym gniewem. Zwyzywałem tego skurwysyna, używając wszystkich znanych mi inwektyw we wszystkich kombinacjach. Widziałam, jak w Marku wzbiera gniew, a ja pragnęłam konfrontacji. Darłam się i plułam na niego. Gdy ruszył na mnie, zacząłem kopać go po nogach, lecz złapał moją lewą łydkę, odrzucił ją w bok i runął na mnie całym swoim ciężarem, lądując na moich żebrach. Usiadł na mnie i zaczął okładać pięściami po twarzy. Po kilku ciosach zostałam znokautowana. Przez następne 2 dni spałam, mając krótkie przerwy na ból i zawroty głowy. Gdy poczułam się lepiej, dostałam jedzenie i wodę.
Po posiłku pokazał mi prywatne zdjęcia rodzinne z naszego albumu i obiecał, że jeśli jeszcze raz zachowam się w ten sposób, to sprowadzi tu najpierw mojego ojca, którego zamorduje na moich oczach, a potem wróci po mamę. Złamał mnie. Straciłam chęć do dalszej walki. Poddałam się jego woli. Czułam się taka bezradna i bezsilna. Gdybym zmarła, moje problemy zniknęłyby, a moi rodzice byliby bezpieczni. Przekonałam siebie, że przecież polowałby na jakąś młodą dziewczynę jak ja. Po co mu starsi ludzie tutaj? Nie mogłam dłużej zwlekać. Miałam wystarczająco dużo czasu do namysłu. Odchyliłam maksymalnie ciało i z całej siły uderzyłam głową w ścianę. Ugięły się kolana, upadłam na ziemię, poczułam silny, pulsujący ból. Wstałam i spróbowałam ponownie. Zakręciło mi się w głowie. Zrobiłam to jeszcze dwukrotnie. Zamknęłam oczy i padłam na ziemię. To już był koniec łez, smutku, żalu, depresji, a także miłości oraz wszystkiego, co piękne na tym świecie. Gdy się ocknęłam, do ściany był przymocowany materac. Nie mogłam więc spróbować ponownie. Gdybym mogła, robiłabym to aż do skutku. Byłam zdesperowana, szalona i uparta. Plan A nie zadziałał, ale mam coś jeszcze. Odmówiłam jedzenia i picia. W normalnych warunkach zdrowy człowiek może przeżyć 3 tygodnie bez jedzenia lub 3 dni bez wody. Ja spędziłam kilka miesięcy skuta w łańcuchy, bez dostępu do słońca. Byłam bita i gwałcona, przynajmniej raz dziennie. Mój organizm jest mocno osłabiony i szczerze wątpię, że wytrzymam aż tyle. Przez pierwsze 2 dni Marek śmiał się ze mnie. Nie wierzył, że wytrzymam. W końcu byłam dla niego głupią, słabą dziewczynką. Trzeciego dnia rano przyniósł jedzenie. Groźbami starał się zmusić mnie do jedzenia. Kazałam mu się pierdolić. Do prawej ręki wziął trochę ryżu. Lewą ręką złapał mnie za włosy i pociągnął je, wyrywając kilka. Gdy krzyknęłam z bólu, wsadził mi jedzenie w usta. Zadławiłam się i spanikowałam. Widząc, że nie mogę oddychać, poluzował łańcuch. Stanął za mną i zastosował chwyt Heimlicha. Wyplułam ryż i zwymiotowałam. Żałowałam, że się nie udusiłam. Mogłam go chociaż uderzyć, gdy poluzował łańcuch. Marek zdał sobie sprawę, że wymioty odwodniły mnie jeszcze bardziej. Pierwszy raz widziałam strach w jego oczach. Złapał mnie za gardło i zaczął wlewać we mnie wodę. Wyrywałam się i plułam. Większość wody wylała się na moje ciało. Zanim wyszedł, spojrzał na mnie i mogę przysiąc, że jego oczy wyrażały lęk, tuż przed grymasem ukazującym pogardę. Dodał mi skrzydeł. Wrócił 10 minut później i włożył w usta lnianą szmatkę. Odkręcił butelkę wody i wlewał zawartość. Ścierka uniemożliwiła wypluwanie i sprawiała, że się duszę.
Nie miałam wyjścia. Musiałam połykać wodę, a jednocześnie czułam, jak szmatka schodzi coraz niżej do żołądka. Szarpnął materiał, który wyskakując podrażnił ściany przełyku, zadając mi ból. Ukrócił mój krzyk, posyłając mi cios otwartą dłonią. Wiesz, Mareczku, tak się zastanawiałam. Co sprawiło, że stałeś się takim skurwysynem? Gwałcisz mnie dlatego, że masz niską samoocenę i nie potrafisz poderwać ani zaspokoić kobiety? Jego lewa dolna powieka zaczęła drgać. Powiedz mi. Tatuś? Wujek? A może ksiądz lub jakiś konkubent? Marek coraz głębiej oddychał. No powiedz, kochanie, kto cię molestował? Komu polerowałeś knagę? Kto robił parking z twojej dupy? Rzucił się na mnie i pobił okrutnie. Zdążyłam zwyzywać jego matkę i powiedzieć, że nigdy nie zasłużył na jej miłość, dlatego nie interesowała się synkiem. Nie byłam pewna, która część była prawdziwa, ale wiem, że coś go zabolało. Mimo bólu czułam się fantastycznie. Rozpierała mnie duma. Wyszedł w pośpiechu. Trzasnął drzwiami i zapomniał je zakluczyć. Po chwili drzwi frontowe otworzyły się. Usłyszałem charakterystyczny dźwięk skrzypiącego panela podłogowego, który aż do tego momentu wywoływał we mnie dreszcze, bo wiedziałam, że Marek jest w domu. Lecz teraz darłam się ile sił. Zawołałam: wypierdalaj, śmieciu jebany. Po czym wyszedł, co wprawiło mnie w szampański nastrój. Od tego momentu coś się w nim zmieniło. W jego spojrzeniu oraz zachowaniu można dostrzec jakąś formę uznania. Nie patrzył na mnie jak na małą głupiutką dziewczynkę. Sprawę z jedzeniem udało mu się rozwiązać. Następnego dnia przyniósł plastikowy wysięgnik, na którym zawiesił worek, wbił wenflon, a przez moje żyły przetaczał się płynny pokarm. Nie pozostaje mi nic innego, jak czekać na właściwy dzień, żeby stracił czujność i popełnił błąd, a wtedy ja wykorzystam okazję. Przestałam być uległa. Potrzebowałam zmyć z siebie ten brud posłuszeństwa, marazmu i poddaństwa względem jego woli. Zależało mi, aby odejść z tego świata z twarzą. Odzyskać to, co mi odebrano. Odzyskać godność. Postanowiłam, że będę utrudniać każde spotkanie z Markiem. Każdego dnia witałem go wyzwiskami, śliną i kopnięciami. Pewnie część z was nie widzi tego jako akt odzyskania godności, lecz Marek odczuwał opór, a ja przestałam się bać. Uważam to za swój mały sukces.